Dzień dobry, witam serdecznie, nazywam się Agnieszka Kuśmierczyk i zapraszam na czwarte nagranie z cyklu Czasowniki nieregularne. Będę Wam pokazywała, jak szybko i łatwo nauczyć się czasowników nieregularnych. Udostępnię Wam swój ekran. Na moim ekranie, jak zawsze, widzicie moją stronę internetową www.agnieszkakuśmierczyk.com. Zachęcam do zaglądania, bo pojawiają się tam na blogu, pojawiają się różne filmy, które nagrywam na Facebooku. Na Facebooku później ciężko jest znaleźć, tutaj zawsze łatwiej jest dotrzeć. Można tutaj też znaleźć informacje, jak uczę, no ale do rzeczy. To jest nasz dokument Google. Dokument Google już wszyscy znamy, to jest nasz zeszyt online ze wszystkimi informacjami, które pojawiają się podczas zajęć, po zajęciach. Mamy dzisiejszą datę. Mamy również tutaj taki plik, w który należy kliknąć dwa razy. Nie jest to obrazek, stąd brzydka jakość. Klikamy sobie dwa razy. Kiedy klikniemy dwa razy, otwiera nam się tu to wszystko i od razu widzimy bardzo dobrą jakość z dwoma, a nawet trzema, ale o trzeciej grupie za chwilę. Na razie koncentrujemy się na tych dwóch grupach, z dwoma grupami czasowników nieregularnych, które są do siebie podobne. W jaki sposób są do siebie podobne czasowniki w tej grupie, w grupie szarej? Mianowicie mają taką samą formę w past simple oraz past participle. I również wszystkie kończą się na literkę T, jak tata. Ok, so zwróćmy sobie uwagę, przeczytajmy sobie te wszystkie czasowniki. Build, built, built, czyli końcówka T. Feel, felt, felt. Nie mylić z fall, fell, fallen, to jest częsty błąd. Feel, felt, felt. Get, got, got. Keep, kept, kept. Leave, left, left. Lend, lent, lent. Lose, lost, lost. Meet, met, met. Send, sent, sent. Sleep, slept, slept. Spend, spent, spent. Łatwe? Pewnie, że łatwe. Dobrze, to idziemy sobie dalej. A żółta grupa. W jaki sposób one są do siebie podobne? Znów forma druga i trzecia są takie same. Wszystkie również kończą się na literkę D. Feed, fed, fed. Find, found, found. Have, had, had. Hear, heard, heard. Hold, held, held. Pay, paid, paid. Read, read, read. Dlaczego read jest w tej grupie? Pisze się read w każdej z form, piszemy tak samo. Okay? Tutaj wymowa jest inna w drugiej i trzeciej grupie, dlatego też pojawił się ten czasownik właśnie w tym miejscu. Say, said, said. Sell, sold, sold. Stand, stood, stood. I teraz uwaga, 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 żeby nie było tego za mało, no i żeby nie było za łatwo, dodałam tutaj jeszcze jedną grupę, malusieńką grupeczkę, można powiedzieć, fioletową, gdzie mamy zupełnie różne formy. Do, did, done.
Trzy zupełnie inne formy. Go, went, gone. No tutaj już pamięciowa, tak? To musimy zapamiętać, ale bez przesady. Myślę, że tam raptem 6 słówek to ciachniemy bardzo szybko. No dobrze, skoro już zapoznaliśmy się z tymi czasownikami, nauczyliśmy się ich, to oczywiście czas na praktykę. Praktyka będzie kiedy? Oczywiście, że praktyka będzie w pracy domowej. Tutaj mamy dwa linki. Linki są oczywiście w poście. I teraz pokażę Wam szybciutko, jak to działa. Klikamy sobie w link oczywiście. To, co musicie tutaj zrobić, to kliknąć start. Będzie trochę kosmicznie. Możemy sobie zrobić tutaj full screen, tak, jeżeli chcemy mieć pełny ekran. I teraz uwaga, mamy słówko lend i tym ludzikiem musimy dojść sobie do poprawnej formy. My oczywiście wiemy, że poprawna forma to jest lend, lend, używamy strzałek. I tutaj sobie pędzimy lend, lend, jest, hura, nasz ludzik jest zadowolony, a my idziemy sobie do następnej rundy. W następnej rundzie, jakie mamy słówko? Pay. No i właśnie, musimy się dostać do paid, paid, bo oczywiście wiemy, że to jest ta forma, tylko musimy też uważać na te duszki, czy cokolwiek tam jest, bo one mogą nas zjeść. Więc nie tylko musimy się dostać do poprawnej formy, ale musimy również dobrze obmyślić strategię, żeby nie dać się zabić. Musimy działać szybko. Ok, trzecie, co my tutaj mamy, co my tutaj mamy? Spend. Szukamy oczywiście spend, spend, kończący się na T, uciekamy przed duszkami. No dobra, pędzimy, pędzimy, używamy strzałek, nie polecam korzystania, a duszek, dobra. Nie polecam korzystania z myszki. Dobra, duszek uciekł, dobra, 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 mamy to. No i tak sobie chodzimy, tak sobie chodzimy, tak sobie szukamy poprawnej formy. By the way, żeby wyjść z tego pełnego ekranu, klikamy sobie zwyczajnie Escape, dobrze? Jak skończymy, to o tym nas ta gra poinformuje. Kiedy już jesteśmy pewni, że mamy przećwiczone te czasowniki nieregularne, wówczas idziemy do testu. Test jest w formie quizu, takiego game show. Zaraz sobie to zobaczycie. Start, to chyba nie muszę mówić. Oczywiście możemy sobie włączyć opcję full screen, start, no i jedziemy. To jest to tyle trudniejsze od zwykłego quizu, że tu mamy limit czasowy, a limit czasowy to jest oczywiście to, co nauczyciele lubią najbardziej. Do! Oczywiście, że pamiętamy, że to jest did done. Poprawna odpowiedź. Dlaczego nauczyciele lubią najbardziej limit czasowy? Bo trochę Wam się podnosi poziom adrenaliny i zaczynacie się trochę stresować, a pamiętajcie, że w momencie, kiedy mówicie później w języku obcym, będziecie zestresowani, więc trzeba się przyzwyczajać do tego. Plus jest wesoło, ciekawie, a nie tak tylko jakieś kserówki, kserówki, uch. Go, went, gone. No jasne, że wiemy, że to jest went, gone. Tutaj jeszcze nas system chwali, mamy parę minut, żeby być pochwaleni, no parę sekund. To jest oczywiście bardzo miłe uczucie. Jak nas to denerwuje, możemy kliknąć skip, czyli pomiń, tak? I do rzeczy, do rzeczy. Nie mogę się doczekać następnego pytania. A nie tutaj jakieś chwalenie. Build, build, built. Oczywiście, proste.
No i tak dalej, i tak dalej. Tutaj są też takie funkcje jak w za przeproszeniem milionerach, gdzie możemy poprosić o pomoc. No tutaj mamy rundę bonusową, ale to już sami sobie rozpracujecie, jak to działa, bo chciałabym, żebyście też się trochę z tym pobawili. No, to jeżeli chodzi o kolejną grupę czasowników nieregularnych, to by było na tyle. Mam nadzieję, że te nagrania Wam pomogły. Mam nadzieję, że w ten sposób będzie Wam się łatwiej nauczyć. Pamiętajcie o pracy domowej. Jak zwykle trzymam kciuki, powodzenia.